Słońce nisko, powietrze lepkie, srebrny autobus nas poniesie. Nas poniesie i mam nadzieję, że Was też, do Kuźni Kulturalnej w warszawskim Wilanowie. Zagramy tam po raz pierwszy w trio materiał z płyty Mariposa, ale też będą moje stare utwory i będą niespodzianki, czyli piosenki, które bardzo lubię, na przykład cudowny utwór z Pulp Fiction. Są jeszcze bilety, chodźcie, bo myślę, że przeżyjemy razem coś bardzo fajnego. Ja nie lubię atmosfery takiej, wiecie, artysta, publiczność, lubię, jak my jesteśmy razem. Gadamy, gramy, śpiewamy razem, klaszczemy i tak dalej. To będzie na pewno fajna atmosfera. Chodźcie. Zapraszam Was bardzo serdecznie, bo co, wrzucimy tą wersję? A, bilety jeszcze są.